No więc tak, niniejszym powołaliśmy szlak kulturowy Kanału Elbląskiego. A my, czyli Związek Gmin i Powiatów Kanału Elbląskiego, jako koordynator Szlaku Kulturowego Kanału Elbląskiego, powołał Szlak Kulturowy Kanału Elbląskiego na podstawie listów intencyjnych 21 podmiotów.
Miasto i powiat Elbląg, miasto i powiat Ostróda, miasto i powiat Iława, a także gminy Pasłęk, nasz Miłomłyn i miejscowości, które są stricte związane z naszym kanałem i wodami, które łączą się z kanałem elbląskim. I te gminy mogą jakby startować w tej strategii, brać udział w rozdzieleniu funduszy unijnych. No w dniu dzisiejszym żeśmy dokończali jakby cel strategii naszego kanału. Mówimy to o pozyskaniu dofinansowania w kwocie 443 milionów złotych. A następnie musieliśmy jakby podjąć taką uchwałę, wręczyć takie certyfikaty dla poszczególnych naszych samorządów, jeżeli chodzi o szlak kulturowy kanału, co jest jakby niezmiernym takim składnikiem pozyskania naszych funduszy unijnych, jeżeli chodzi o nasze tereny związane i leżące przy kanale elbląskim.
Pracujemy metodą profesora Armina Mikosa von Rohrscheida, metodą budowy szlaków kulturowych. W 2016 roku został opracowany raport z badania potencjału szlaku kulturowego Kanału Elbląskiego. Ten raport zawierał waloryzację, ale zawierał również rekomendacje. Pokazywał owszem słabe, mocne strony. Bazując na tym raporcie, po 5 latach Związek Gmin dojrzał do tego, żeby powołać szlak kulturowy Kanału Elbląskiego. Oczywiście w międzyczasie idą prace już nad rozwojem tego szlaku, idą prace nad promocją szlaku równolegle, ale jakiś akt powołania, czyli organizacyjnie powinniśmy to zebrać w jedną większą całość. I cieszę się bardzo, że Związek Gmin dojrzał do tego, że rozbudował swoje struktury o nowych partnerów, że powołał biuro i rolę tą pełni Lokalna Grupa Działania Kanału Elbląskiego, że pracuje nad strategią, pracuje nad fiszkami projektowymi i mam nadzieję, że ten pierwszy krok, za tym pierwszym krokiem pójdą następne i będzie to kraina miodem i mlekiem płynąca.
Na szlaku są przede wszystkim 23 obiekty szlaku. To jest szlak tematyczny związany z hydrotechniką. To są również stałe wystawy, wystawy tematyczne związane z obiektami hydrotechnicznymi. To są również gminy tworzące przestrzeń szlaku i tych gmin jest 15. To są również trasy wodna, trasy kajakowe, trasy samochodowe, trasy rowerowe, to są trasy piesze, ale również trasy tematyczne. To wszystko składa się na szlak kulturowy Kanału Elbląskiego.